Casa Tony Junior B.I.G. Ay, por favor no te vayas, voy perdiendo la batalla, necesito de ti.
Proszę teraz, nie zostawiaj mnie, tyle łączy nas. I ty dobrze to wiesz, tylko jeden błąd.
Na naszej scenie dancehallowo-reggae'owej w Polsce był po prostu takim rodzynkiem. No. O takich ludzi trzeba dbać. No.
Było chwil, tyle dobrych
Ta jego egzotyka jest czymś, co dodaje kolorytu naszemu reggae.
Ja cię proszę o to, niech tak znaczy tak, a nie znaczy nie.
On ma coś, czego czasami brakuje na polskiej scenie reggae, umiejętność śpiewania. On naprawdę umie śpiewać.
Bo ja chcę tego tak. Aj, proszę mnie nie zostawiaj, ja nie chcę tego rozstania, tylko z tobą chcę żyć.
Nie mogę złego powiedzieć ani jednego słowa na Tony'ego. No, Tony jest fajnym wokalistą, bardzo, bardzo charakterystyczny ma tembr głosu, ma bardzo wysoki głos. Naprawdę bardzo, bardzo ubarwiał ten, jak widać, śnieżny kraj.
Znamy się od 2002 albo 2003 roku, kiedy przyjeżdżał z grupą Impacto. Już wtedy powstały jakieś pierwsze plany, pierwsze nagrania. W efekcie dopiero rok czy 2 lata później, czyli czwarty czy piąty rok, doszło do pierwszych nagrań. Chyba były to dwie piosenki, łącznie może dwie czy trzy piosenki razem wykonaliśmy.
On potrafi gazetę odczytać w taki sposób, jakby to była świetna piosenka. Zauważył go Maleo, zaprosił go na Woodstock, gdzie przy naprawdę olbrzymiej publiczności zrobił furorę.
Takie domieszki egzotyczne właśnie dodają bardzo dużo kolorytu, także na pewno ułatwiło to Tonemu zaistnienie na tej scenie. To, że nawija po hiszpańsku, no nie jest codziennością.
Para conversar, estás presente y me agradas en todo sentido. Ahora lo que quiero es que me des oído y analices de mi necesidad de comprensión. Lo nuestro nada más es solamente una ocasión, es algo.
Byłam w Przemyślu kilkakrotnie, natomiast no powiem szczerze, że ponieważ wizyta trwa godzinę, więc to jest tak, że jeden dzień to jest podróż <laughs> 8 godzin do Przemyśla, nocleg w Przemyślu, tak, żeby następnego dnia spotkać się z moim mężem godzinę w pokoju, gdzie są kamery. No i tyle. I powiem szczerze, że później jest jeszcze gorzej, więc już od jakiegoś czasu nie jeżdżę do Przemyśla, dlatego że no to jest bardzo, to jest przykre po prostu, tak? To jest przykre po prostu, żeby, no to jest, mówię, tego się nie da opowiedzieć, jakie to są emocje, kiedy się po prostu wychodzi i on idzie w swoją drogę, a ja idę w swoją.
Ay, por favor, no te vayas. Voy perdiendo la batalla. Necesito de ti.
Nie było możliwości znalezienia przesłanek do nadania temu panu statusu uchodźcy, to znaczy nie było możliwości wykazania, że opuścił on swój kraj pochodzenia w wyniku obawy przed prześladowaniem z powodu rasy, religii, narodowości bądź też przynależności do grup społecznych czy politycznych. Urząd każdorazowo sprawdza, czy cudzoziemcowi w wyniku wydalenia może coś grozić w kraju pochodzenia.
Urząd do Spraw Cudzoziemców wymaga ogromnych dowodów na to, że mój mąż może być prześladowany na Kubie. Natomiast Kuba, musimy pamiętać o tym, jest krajem specyficznym i ona się nie poddaje wielu przeglądom ONZ. Więc tak naprawdę my wszyscy wiemy, co się dzieje na Kubie, ale nikt nie wie, tak? To jest, zdarzyć się może wszystko.
Pan odwołał się od naszej decyzji. Przesłaliśmy całą dokumentację do Rady do Spraw Uchodźców.
W sprawie zostało decyzją, postanowieniem Rady postępowanie zawieszone na okres do zakończenia, dla, jak to się mówi, dla wyjaśnienia zagadnienia wstępnego. A wstępnym zagadnieniem są dwie sprawy, które toczą się w stosunku do cudzoziemca.
Czy te dwie sprawy, które są prowadzone w sądzie, mają bezpośredni wpływ na decyzję Rady do Spraw Uchodźców w jego sprawie?
Nie, wpływu nie mają, ale powinny być wzięte pod rozwagę w momencie wydawania decyzji.
Czas oczekiwania na rozstrzygnięcie zarówno w sprawie rodzinnej, jak i w sprawie karnej jest to do czasu prawomocnego zakończenia postępowania. Tylko takie orzeczenia mogą być brane pod uwagę przez Radę. To jest minimum 1,5 roku.
Zgodnie z polskim prawem cudzoziemiec może przebywać w takim ośrodku do roku. Pobyt w ośrodku strzeżonym dla cudzoziemców zostanie temu panu przedłużony. Zgodnie z prawem może być przedłużony do maja, natomiast po tym czasie, gdyby nie zapadły jeszcze decyzje wobec pana, zgodnie z przepisami polskiego prawa musi zostać zwolniony z ośrodka i wtedy będzie oczekiwał na decyzję w swoim domu.
Stosowanie tego środka ma sens wtedy, jeżeli osoba taka ma być, powiedzmy, deportowana. Natomiast jeżeli ma żonę, ma miejsce zamieszkania, wiadomo, gdzie będzie przebywał, zatem nie zachodzi obawa, że on nagle zniknie.
Pan Antonio ma już decyzję o wydaleniu z terytorium naszego kraju, do której się nie zastosował.
A kiedy była ta pierwsza decyzja o wydaleniu?
Pierwsza decyzja to był sierpień 2010 roku.
I on do tej decyzji się nie dostosował. Dlaczego? Bo on już był wtedy w ośrodku.
Wtedy był w ośrodku, ponieważ został zatrzymany przez Straż Graniczną ze względu na nielegalny pobyt tutaj.
Czy on może być deportowany?
Może być. Nie ma żadnych przeszkód, jeżeli nie dostanie ochrony uzupełniającej którejś z form ochrony na terytorium Polski.
Ale ożenił się w Polsce z Polką.
Nie ma, to nie jest istotne. Znaczy, to nie przesądza sprawy. Dlatego, że po pierwsze zawarł związek dopiero co.
Amor inmenso, por favor, colabora tú con algo de silencio. Incierto, ciego, difícil, oculto.
To nie sam fakt zawarcia związku małżeńskiego, ale istnienie życia rodzinnego. A trudno mówić, żeby istniało życie rodzinne w momencie, kiedy związek zawarł przebywając w ośrodku, więc jakby nawet nie było możliwości prowadzenia tego życia rodzinnego, to znaczy wspólnego mieszkania.
Formalnie jest to rodzina, więc gdyby...
Formalnie to jest związek małżeński, a do rodziny to jeszcze to nie jest to samo.
Ale to można tak rozdzielić dwojga ludzi, którzy zdecydowali się pobrać?
Nie, znaczy rozdzielić można, natomiast nie ma przeszkód, żeby żona pojechała za mężem. No, mogą pojechać na Kubę i tam prowadzić życie rodzinne. Tak samo, pani redaktor, no powiem prawdę, że ta sprawa mnie przesadnie nie wzrusza. Dla mnie jest problem wtedy, kiedy jest dziecko ormiańskie, które tutaj przyjechało z rodzicami 10 lat temu. Rodzice gdzieś zginęli w międzyczasie, tatuś w Niemczech, mamusia nie wiadomo gdzie, a do nas się zwraca szkoła, żeby jemu dać dokumenty, które pozwoliłyby dopuścić go do matury. I on jest nielegalnie w Polsce. I to mnie rusza, a nie to, wie pani, że jakaś pani postanowiła pokochać obywatela Kuby. Mieliśmy zresztą bardzo niedobre doświadczenia z takimi sprawami już nie zakończone.
Mi zadano pytanie na przesłuchaniu, czy ja mogłabym żyć w kraju pochodzenia męża. Oczywiście, że ja rozmawiałam z moim mężem, ja mogłabym mieszkać wszędzie z moim mężem, tylko teraz pytanie, bo ja się wtedy poczułam jak młoda Polka, obywatelka Polski, która ma być wygoniona ze swojego własnego kraju do kraju komunistycznego, gdzie my jako Polska jeszcze 20 parę lat temu walczyliśmy z takim reżimem.
Dlaczego ona ma wyjeżdżać na Kubę, skoro mogliby żyć w Polsce, w wolnym kraju?
A dlaczego?
Kuba to jest reżim.
Ale mogliby i tam żyć. Tam się, wie pani, akurat na Kubie nie ma w tej chwili takiej sytuacji, żeby nie mogli żyć na Kubie.
No ale każdy wie, jaka sytuacja na Kubie.
To nie jest Libia.
Na Kubie panuje reżim.
Reżimów jest na całym świecie bardzo dużo. Wie pani, my wydalamy spokojnie do Czeczenii, na Białoruś, na Ukrainę.
Aj, proszę mnie nie zostawiaj, ja nie chcę tego rozstania, tylko z tobą chcę żyć.
Proszę mnie nie zostawiaj, ja nie chcę tego rozstania.
Nie jest to osoba, która zagraża polskiemu społeczeństwu. No. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś objaw rasizmu, bo być może tak to wygląda.
To jest po prostu obciach, że polskie państwo nie powinno tak postępować z ludźmi, którzy ewidentnie uciekają z krajów totalitarnych.
Por cada petardito que pagan los imperialistas, nosotros construimos 500 escuelas.
Wszyscy wiemy, jak działa Kuba, wszyscy wiemy, jak działają takie kraje. Sami, tym bardziej, że Polska ma przeszłość totalitarną, powinniśmy po prostu o takich ludzi dbać i wydaje mi się, że obciachem jest trzymanie takiego człowieka po prostu w zamknięciu.
Por favor, no te vayas, porque mi voz se apaga. Ya no estás junto a mí.
Akurat ośrodek strzeżony to nie jest tak dramatyczne miejsce, żeby to nie jest więzienie na Rakowieckiej.
No ale jest to pozbawienie wolności.
No jest, ale legalnie, zgodnie z prawem.